Jeżeli twoje plany ciągle biorą w łeb, nie przejmuj się. Nie jesteś sam. Porozmawiajmy o tym, jak płynąć z prądem, jak na Wiśle. Nie złość się na bieg wydarzeń. One i tak cię nie zrozumieją. Życie ma swój rytm, czasem jak mazurek Chopina, a czasem jak jazz na festiwalu w Warszawie. Czasem nie będzie współgrał z twoim. Zamiast z nim walczyć, spróbuj płynąć z prądem. Każdy zakręt, każde potknięcie uczy nas czegoś nowego. Kształtuje nas tak, jak rzeźbiarz kształtuje glinę. Weź głęboki oddech, puść frustrację wolno, jak gołębie na placu zamkowym i zaufaj drodze. Przekonasz się, że spokój i szczęście przychodzą łatwiej, kiedy akceptujesz rzeczy takimi, jakie są, jak dobrą szarlotkę od babci. Pamiętaj, nie chodzi o kontrolowanie życia, ale o docenianie jego.